Cześć, tu trenerka Paulina. Dzisiaj jest ze mną Adaś i Patryk. I Patryk ma do Was bardzo ciekawy przekaz.
Cześć, mam nadzieję, że to już kolejny film, który oglądaliście z nami. Zachęcam Was także do codziennego ćwiczenia z nami.
Świetnie, to jest bardzo dobry przekaz. A teraz pokażemy Wam od razu, przechodząc dalej, jakie mamy pierwsze ćwiczenie. Podpór przodem, przechodzimy rękami w prawo i w lewo. Ćwiczenie numer dwa, przechodzenie rękami ze stania do podporu. Trzecie to pompki, czwarte ćwiczenie to wykroki ze skrętem ciała, a piąte ćwiczenie to podpór, ugięcie rąk do tak zwanej żabki. Trzy, dwa, jeden, start. Jedziemy. Prawa, lewa, prawa, lewa. Panowie ćwiczą na prostych nogach, a ja pokażę, jeśli Ci ciężko, połóż nogi na kolanach i przechodź, przenoś rączki w prawą i lewą stronę. Wybierz tą wersję ćwiczenia, która jest dla Ciebie odpowiednia. I przerwa. Świetnie. Daliśmy radę. Panowie cały czas byli na prostych nogach. Zwróćcie uwagę, jeśli nie daliście rady tak jak ja, możecie przejść na kolana. Kolejne ćwiczenie to przechodzenie ze stania do podporu. Szeroko nogi i na łapkach do przodu. Hop, jedziemy panowie. I góra, i dół, Patryk. Dajesz, dajesz. To tylko dwadzieścia sekund. I hop. A teraz kto szybciej? Dawać, dawać. Świetnie, przerwa. Bardzo dobrze, panowie. Kolejne ćwiczenie to pompki. To już nasze trzecie ćwiczenie. Zostań z nami. Po tym ćwiczeniu będziemy już ponad, za ponad połową. Pompeczki, panowie. Pozycja wyjściowa, pięć sekund odpoczynku i ruszamy. I go. Kto chce, robi wąskie, ktoś nie da rady, może robić szerokie. Pamiętaj, jeżeli ci ciężko, możesz położyć brzuch, wyprostować ręce i unieść ciało. A my robimy całe, dajemy, dajemy. Cztery, trzy i przerwa. Świetnie, panowie. Teraz przechodzimy do ćwiczenia na nóżki. Wykrok, skręt, otwieramy klatkę piersiową wraz ze skrętem. Uwaga, pięć sekund przerwy i ruszamy. I hop, i hop, i hop, i hop. Nie zapominamy o uśmiechu. Brzydkie miny, brzydka pogoda. Chcecie, żeby padało? No właśnie.
Przerwa. Świetnie. Piąte ćwiczenie. Daj z siebie wszystko. Zostań z nami do końca. Nie jest ono łatwe, ale jeżeli my damy radę, to i oni. Świetnie. Podpór przodem i kolanko bokiem do rączki. Hop, hop. Jeszcze trzy, dwa, jeden, hop. Ćwiczymy, ćwiczymy, ćwiczymy. Trudne ćwiczenie. Jeżeli Ci ciężko, odpocznij chwilę, wróć do pozycji i kontynuuj razem z nami. Pamiętaj, najważniejsze są chęci. Okej. Świetnie daliśmy radę. Piona, piona i zapraszamy, tak jak wcześniej Patryk mówił, do obejrzenia kolejnego filmu i subskrybowania naszego kanału oraz ogląd... O, dokładnie, z dzwoneczkiem. <laughs>